Dzisiaj chcemy porozmawiać o dziełach sztuki.
Za nami.
E, tak, za nami e, nowoczesna instalacja, dokładnie, ogrodowa.
Nowoczesna instalacja. Tak.
E, jest to e, czerpnia powietrza, ale o tej czerpni opowie wam troszeczkę Justyna, ponieważ wiąże się z nią pewna ciekawa historia.
Fajna anegdotka. Na etapie budowy y, domu właśnie, gdzie ta czerpnia już powstała, sąsiedzi zastanawiali się, co to jest, czy to jakaś rzeźba nowoczesna, kto ewentualnie ją stworzył, taka właśnie nowoczesna instalacja, co ona przedstawia. To było bardzo zabawne. Yy, No, nie było nikogo, kto ewentualnie skopiował ten pomysł, ale mieliśmy z tego dużo śmiechu.
Tak, a jest to tak naprawdę urządzenie, już urządzenie, jest to um, rura zakończona w taki efektowny sposób, która ma na celu y, zasysanie powietrza. Znajduje się w niej filtr, y, który y, dalej rurami prowadzimy do budynku w odpowiedni y, sposób, do tegoż tutaj budynku, i ma ona za zadanie chłodzić i ogrzewać budynek. I to chłodzenie jest dzisiaj tematem dnia, ponieważ Polska zamienia się powoli w Afrykę. Mamy czterdzieści siedem przecinek sześć w tej chwili już stopnia. Czerpnia znajduje się blisko nas, także zasysa powietrze dokładnie o takiej temperaturze. I to, co nas interesuje, to tak, czterdzieści osiem przecinek jeden.
czterdzieści osiem jeden.
No myślę, że to
Temperaturę.
temperatura rośnie, ale załóżmy, że jest około czterdziestu stopni. Jesteśmy też na samym słońcu. Co więcej, co więcej się tutaj dzieje? My jesteśmy dokładnie, o, tutaj lato, jesteśmy w tym miejscu, czyli mamy czerpnię powietrza i tą czerpnię powietrza zestaw, układ wentylacji mechanicznej zasysa powietrze. Zasysa powietrze, powietrze przetłaczane jest pod ziemią, gdzie temperatura jest znacznie niższa, wynosi ona około ośmiu stopni Celsjusza na głębokości półtora do dwóch metrów. I to powietrze jest schładzane, trafia do budynku. No i co się tam dalej dzieje? I to jest właśnie pytanie dnia. Jaką temperaturę uzyskamy wewnątrz budynku? Czy będzie tam chłodno? Czy taka rura, którą przepuszczamy powietrze, wystarczy do tego, żeby schłodzić dom? Justyna, ty już od dziesięciu lat masz tą instalację.
Tak.
Jak działa? Jak, jak się czujecie w takim systemie?
To znaczy generalnie odczucie jest bardzo komfortowe y, teraz latem, bo jest faktycznie taki przyjemny chłód. Nie jest to takie zimno, które mamy na, właśnie, dokładnie, że włączamy i jest szesnaście stopni i to jest uderzające.
Jak w klimatyzacji w samochodzie, prawda? Jak włączamy i uderza.
Bardzo się przyjemnie w tym śpi.
Odczuwalna temperatura? Teraz, jak jesteś w domu, mniej więcej, jak, jak ty odczuwasz, tak oceniłabyś na ile?
Ja odczułam jako dwadzieścia pięć stopni, myślę.
Czyli oceniłabyś na dwadzieścia pięć stopni.
Tak.
Przypominam, że e, przypominamy, że dzisiaj Polska jest e, Wow, no to już chyba się nagrzało, nasz, nasz czujnik temperatury musiał się nagrzać, bo mamy czterdzieści osiem stopni. Myślę, że jest koło czterdziestu. Spokojnie możemy założyć czterdzieści stopni na dworze. Także zimno na pewno nie jest.
Gorąco.
<laughs>
<laughs> Samo wejście tutaj to już jest sama przyjemność, powiedz Michał.
Tak, zdecydowanie to jest...
I nie tylko z powodu gofrów, tylko z powodu po prostu...
No właśnie.
dwadzieścia pięć stopni to jest rzeczywiście, też tak to odczuwam. Przy tej różnicy temperatur to jest, to jest bardzo dużo. My w naszych materiałach informacyjnych pokazujemy, że ta różnica temperatur jest dosyć duża. Przy plus trzydziestu, no my mamy teraz znacznie gorsze warunki. W domu powinno być na wylocie w zasadzie, powinno być z centrali gdzieś około szesnastu stopni, czyli mamy różnicę temperatur około czternastu stopni. Ciekawe, jaką uda nam się uzyskać u Justyny w domu.
Sprawdźmy to.
Termometr zostawiamy w pokoju. Zobaczymy za chwilę, jaki będzie efekt.
Póki co mamy ile?
Póki co mamy trzydzieści osiem przecinek trzy stopnia.
Dobrze.
Temperatura spada. Tak, po przerwie na wodę oczywiście robimy, sprawdzamy nasz pomiar. Słuchajcie, jesteśmy po kilku minutach, kilku dłuższych minutach. Sprawdzamy, co się zmieniło, a zmieniło się bardzo dużo. Przypominam, na dworze mieliśmy powyżej czterdziestu stopni na czerpni, na, w pokoju dwadzieścia pięć przecinek cztery. Także to odczucie bardzo dobre miałeś, wyczucie, tak, temperatury. Powiedziałeś dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć przecinek cztery, czyli trafiliśmy w same sedno. Przy założeniu, że na dworze jest czterdzieści, na pewno jest trochę więcej, ale załóżmy, że jest czterdzieści, to mamy dwadzieścia pięć, to jest rewelacyjny wynik, słuchajcie, piętnaście stopni schłodzenia, bez żadnej klimatyzacji, bez poboru prądu dodatkowego, tak, bo napra- tak naprawdę wymiennik wykorzystuje energię elektryczną, która jest w centrali wentylacyjnej, w rekuperatorze. I to jest wszystko. To jest tak zwana energia odnawialna. Bardzo często podkreślam w rozmowie czy z instalatorami, czy z, czy z klientami indywidualnymi, że no, ogrzewanie jest istotne, tak? Każdy chce mieć ciepło w domu, ale chłodzenie jest równie istotne. To widać, że zmiany klimatyczne nas dopadły i to bardzo, bardzo mocno.
Bardzo gorące lato, kolejny rok z rzędu.
I tak, tak. Także chłodzenie, które jest bardzo kosztownym procesem, stanie się no nie, nieodzowne tak naprawdę dla nas. I myślę, że warto rozejrzeć się za rozwiązaniami, które przynoszą efekt, które dają efekt, co widać, a po drugie są również efektywne ekonomicznie, tak? Czyli są no, nie, które...
Dokładnie. Za prąd mam dobre rachunki.
Dobra, dokładnie. No i przypominamy, że ta instalacja pracuje dziesięć lat bez problemu, tu się nic nie dzieje.
Bez zarzutu, bez żadnej awarii, bezawaryjnie właśnie.
O, jest jeszcze jeden wa- ważny element, o którym warto wspomnieć. Ta czerpnia, którą pokazywaliśmy na początku, ta rzeźba, tak, rzeźba, ona ma ukryty filtr wewnątrz.
Ta rzeźba.
Ten filtr się wymienia średnio raz do roku i można zamówić sobie filtr, który będzie miał powiedzmy na tyle drobny, będzie na tyle drobny czy szczegółowy, że jest w stanie poradzić sobie ze smogiem, który no, jest tematem dosyć istotnym.
To ja to muszę sprawdzić, czego mam.
Tak, sprawdź.
Taki właśnie.
Trzeba zaznaczyć, że wymiennik gruntowy montujemy wtedy, kiedy jest wentylacja mechaniczna w domu, czyli urządzenie, które będzie w stanie zasysać powietrze z zewnątrz. No to ona już nam w dużej mierze załatwia ten problem, ponieważ to powietrze jest filtrowane już w centrali. Natomiast wymiennik gruntowy dodatkowo będzie jeszcze to powietrze oczyszczał zewnętrzne. Także taki podwójny stopień filtracji. Super.
To słuchajcie, jeszcze musicie powiedzieć, że oficjalnie kończycie testy.
Kończymy testy? Albo tak przyjemnie w środku, że chyba wrócimy do środka. Widzieliśmy się ostatnio na działce Justyny. Dzisiaj zapraszam Was do biura, żeby obejrzeć makietę. Nie bez powodu oglądamy tą makietę, ponieważ większość instalacji, którą oglądaliśmy na działce, znajdowała się pod ziemią, także jedynym elementem, który widzieliśmy, była czerpnia powietrza. Tutaj zobaczycie zdecydowanie więcej. Zaczynając od tego elementu, który już znamy, czyli od czerpni, jest to ten srebrny, srebrny daszek. W tym miejscu zasysane jest powietrze. Znajduje się tutaj również filtr wstępny, który filtruje nam powietrze. I kolejno niebieską rurką w układzie, w takim rozdzielaczu Tichelmana tak zwanym, powietrze prowadzone jest do budynku. Brakuje tutaj jeszcze jednego elementu. On może się znajdować albo w budynku, jeżeli jest to budynek podpiwniczony, chodzi mianowicie o odprowadzenie skroplin, albo może się znajdować w studzience, która zlokalizowana będzie w okolicy czerpni. Taką, taką studzienkę mamy na projekcie. Mamy na projekcie domu, który odwiedziliśmy. Tu jest nasza czerpnia, to kółeczko. Następnie idziemy rurami, które dostarczają nam ciepło i chłód i świeże powietrze przede wszystkim do domu. I wchodzimy do garażu. W garażu znajduje się centrala wentylacyjna, która zasysa powietrze. A obok czerpni mamy studzienkę. Studzienka zlokalizowana jest zawsze w miejscu, w którym poprowadzony jest spadek, czyli w najniższym miejscu. Dlaczego jest ona taka istotna? Dlatego, że w momencie, kiedy chłodzimy budynek, wykrapla się dużo wilgoci i ta wilgoć musi się gdzieś znaleźć. Nie chcemy, żeby była ona w rurach, dlatego że jeżeli będzie w rurach i nie są to rury z warstwą antybakteryjną, no to najprawdopodobniej rozwiną się tam bakterie i w efekcie w domu będziemy mieli bardzo nieprzyjemny zapach. Na szczęście AWADUKT Thermo, który, który zainstalowany jest w domu Justyny, zawiera warstwę antybakteryjną. To jest ta szara warstwa, jest to warstwa koekstrudowana, czyli produkowana razem z główną warstwą nośną. Jest to warstwa z polipropylenu.
Polipropylenu o podwyższonej przewodności cieplnej. Także nie jest to taki zwykły P V C. Zdarzają się na forach informacje, że ludzie montują wymienniki na rurach P V C i one po prostu nie działają tak powinny. Przeważnie dlatego, że P V C jest rurą spienioną, czyli jest to izolator ciepła. Kolejną ważną rzeczą, jeżeli chodzi o tą rurę, oprócz warstwy antybakteryjnej, to jest uszczelka. Jest to tak zwana uszczelka Safety Lock. Uszczelka, która daje nam szczelność na ciśnienie zewnętrzne dwa i pół bara, czyli dwadzieścia pięć metrów słupa wody. Może ona może być całkowicie zalana ta rura tak naprawdę, także jest w stanie pracować w warunkach o podwyższonej wilgotności. Warto zwrócić uwagę, że im większa wilgotność gruntu, też lepsze właściwości termiczne i więcej energii możemy z tego gruntu odzyskać. Innym ważnym aspektem tej uszczelki jest to, że jest ona szczelna również na gazy, które znajdują się w ziemi. A te gazy są bardzo różne, tak? Zdarzają się również gazy, które no, nie są zbyt zdrowe dla ludzi, także warto wziąć pod uwagę również szczelność połączenia. Kolejną rzeczą, moim zdaniem również istotną, to jest sztywność obwodowa takiej rury, czyli to, jaka siła jest nam niezbędna, żeby ją odkształcić. Sztywność obwodowa jest na tyle duża, że możemy sobie pozwolić na montaż tej rury pod budynkiem, a warto zaznaczyć, że nie zawsze to miejsce na działce się znajdzie i zdarzają się sytuacje, że te wymienniki faktycznie montowane są pod budynkami. Słowo na zakończenie. Zapraszamy do zapoznania się z naszą listą autoryzowanych partnerów. Znajdziecie ich w linku gdzieś tutaj na dole. I co więcej, udanych wakacji.